Factory New, proszę. Gold, gold, gold. Pięć skrzynek. Jedna złota. Trzecim kluczykiem. Kurde, mogę Ruby Survival. Taki chcę kupić, niech taki. Factory New, proszę. Ocena? Ocena eksperta. Nie wiem, czy to nie jest już... Um, nie, nie podchodzi pod cięższy stan. Zobaczmy. Factory New! No way. No way. Wow, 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 wow. Factory New. dwieście szesnaście złotych. Wow. Back to back, back to back, back to back. Dawaj, dawaj, dawaj. Pokaż się jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Gold, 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 gold. Kurde. Można by próbować tylko. Pokaż się złoto, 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 złoto. Dobra, jeszcze Austin jedno. A Golden Arabeska jakby poleciała, nie obraziłbym się. Red, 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 red. Dobra, jeszcze jedno.